Dawno, dawno temu w małym miasteczku mieszkała dziewczynka o imieniu Zuzia. Miała 5 lat i zawsze była pełna energii. Biegała, skakała i śmiała się najgłośniej ze wszystkich dzieci na podwórku. Ale pewnego dnia poczuła się bardzo dziwnie. Jej brzuszek zrobił się ciężki. Głowa trochę bolała, a do tego miała kaszel. Czuła, że coś jest nie tak. Mama spojrzała na Zuzię troskliwie i powiedziała: Kochanie, wydaje mi się, że odwiedził cię niesforny wirusek. Zuzia otworzyła szeroko oczy. Niesforny wirusek? Kto to taki? Pomyślała. Mama opowiedziała jej, że niesforny wirusek to mały, niewidzialny stworek, który czasem odwiedza dzieci i próbuje sprawić, by czuli się zmęczeni i trochę chorzy. Ale ten wirusek był bardzo, bardzo malutki i chociaż lubił psocić, to Zuzia miała wiele sposobów, żeby sobie z nim poradzić. Jak mogę go przegonić? Zapytała Zuzia, patrząc na mamę z ciekawością. Mama uśmiechnęła się i wzięła Zuzię za rączkę. Przede wszystkim musisz dużo odpoczywać, pić ciepłą herbatkę i jeść zdrowe jedzonko. Wirusek nie lubi, gdy jesteśmy silni i dbamy o siebie. Zuzia postanowiła, że będzie bardzo dzielna. Przez kilka dni piła ciepłą herbatkę, jadła zupki i leżała w swoim łóżeczku. Mama czytała jej bajki, a tata przynosił ulubionego misia, żeby dotrzymywał jej towarzystwa. Wkrótce poczuła się lepiej, a wirusek zaczął się nudzić. Wreszcie pewnego ranka Zuzia poczuła, że ma znów mnóstwo energii. Udało się! Zawołała radośnie. Niesforny wirusek poszedł sobie. I tak Zuzia nauczyła się, że czasem, gdy źle się czujemy, to może być właśnie ten mały wirusek, który chce nam troszkę popsuć dzień. Ale jeśli dbamy o siebie i odpoczywamy, on szybko się znudzi i pójdzie gdzie indziej. Od tamtej pory Zuzia zawsze pamiętała, żeby dbać o swoje zdrowie, a gdy spotykała inne dzieci, opowiadała im historię o niesfornym wirusku, który próbował ją odwiedzić, ale ona go przegoniła.